Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj, żeby uczcić Święto Niepodległości. Co prawda to święto 11 listopada było w zeszłym tygodniu, ale my dzisiaj razem z naszymi wspaniałymi, zacnymi artystami przedstawimy część artystyczną, w której będziemy wszyscy mogli posłuchać pięknych piosenek w cudownym wykonaniu. Serdecznie zapraszam do przeżywania tego święta w radości, w uśmiechu, w szczęściu, w 104. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Dziękuję.
Nagle świat bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisty dym dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto.
Jednej pannie żal się zrobiło, a serce w bólu zadrżało, bo jej kochanek przeszedł do Sybira, a jej dziecięcko zostało. Bo jej kochanek przeszedł do Sybira, a jej dziecięcko.
Nie rozwijaj się, pójdę do Pójdę do jedynej, zapytam się.
Moja mała ojczyzna.
Moja mała ojczyzna, jest na mapie mała kropka. Ja tu mieszkam, tu mnie spotkasz. Jak ciekawie i wesoło w moim świecie naokoło. Na podwórku trzy kałuże położyły się przy murze. Trzepak bardzo dziś kaprysi, duży dywan na nim wisi. Słońce z cieniem gratów berka, pan kominiarz z dachu zerka. Teraz chyba każdy przyzna, że jest piękna ma ojczyzna. To nic, że długi jest marsz, słońce osuszy twarz. Idziesz i liczysz naboje ostatnie trzy i nie chybisz już, to wiesz. Róża czerwono, biało kwitnie bez, nic nas nie pęka, chociaż krucho jest. Cóż przyjdziemy, wodą popijemy, kuchnie polowe, diabli wiedzą gdzie. Kto by się martwił, że na drodze
Świat wokół ciebie się zmienia, zmieniają się pory roku. Stopy twe pięści i ziemia, a oczy magia obłoku. Jak obłok wiedza tajemna, jak obłok fantasmagoria, jak obłok cudze spojrzenia, jak obłok pewność ulotna, jak obłok, jak obłok, jak obłok, jak obłok.
Z tej wojenki już wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Tam Ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży.
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.
Zawsze przecież się powraca do wierzb płaczących tu nad Wisłą, za tymi, którym leczyć kaca, gdzieś hen na antypodach przyszło, bo zawsze przecież jest najbliżej do kraju, co nam śnić pozwala, gdzie pamiętają stare krzyże, kto tam pod nimi wieczność znalazł. Własnym i tych wspaniałych artystów, którzy dzisiaj dla nas występowali. Nagrodźmy ich jeszcze raz wielkimi brawami.